A dzisiaj przetestujemy taki to oto zestaw cudów z chińskiego portalu internetowego. Co to jest? Ma to służyć do cięcia blachy. Do tego potrzebujemy takie oto urządzenie, tylko wkrętarkę. Mam tu również instrukcję obsługi, więc trzeba jakoś to założyć. Chyba tak. Dobra. Teraz ten pręt tutaj. Dobra. Została nam krótsza sprężynka. Aha, dobra. Czyli ona nam trzyma to całe ustrojstwo. Tutaj. Pyk. I mamy skonstruowany. Dobra, akumulator. Jest akumulator. Dobra, no to kawałek blachy. Na początek coś cienkiego. To jest taka blaszka, nie wiem, zero przecinek pięć. O! Trzeba... O kurde. Zobaczcie, jak to idzie.
Bez problemu. Dobra, coś innego. Dobra, tu mam blaszkę jeden milimetr. Żeby nie było. Jest. Jest. No. I tnie. Zobaczcie. Zobaczcie, jak idzie. Problem taki, że... Zobaczcie, jak to idzie. Tylko wiecie, jaki jest problem jeden? Że wygina wszystko. O. Zobaczcie, jak to wygięło. Więc jeśli chcielibyśmy tą blachę przeciąć na pół prosto, bierzemy tu. Poszło. Nie no, dramatu nie ma. Ale powiem wam, że idzie jak masełko. Nie trzeba szlifierek, cudów, wianków i nawet dużo szybciej niż szlifierką. Także fajny bajer, mi się podoba. Nie wiem jak wam. Do jakich grubości to działa? Yy, od zero przecinek osiem do jednego milimetra. Blacha iron, o, yy, biała blacha od jednego do półtora. Także spoko. Zobaczymy, jak to się będzie stosowało dalej, ale jak tu widać. O, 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 o. I właśnie zepsułem. Jak widać, wkrętarka zepsuła moje narzędzie. Zobaczcie, co się stało. O, o, jeszcze statyw mi teraz ucieka. <laughs> Pochwaliłem i się zepsuło. <laughs> Ale lipa.
Także to się stało. Za mały kawałek był, uciekł mi z ręki, zblokowało się, no a potem to już poszło. Także no cóż, zepsułem, ale było fajne do czasu. Jak ktoś ma, to niech powie, jak się dalej spisuje. Na razie trzymajcie się, cześć. Spróbowałem naprawić, ale to się okazało, że to nie jest warte jakichkolwiek pieniędzy. I uczciwie to urządzenie widziało to, co mieliście tutaj na filmie. Teraz próbowałem przeciąć taką blaszeczkę. Nawet nie ma milimetra. Tu jest zero, zero osiem. I to się stało z tego, że jakość wykonania żadna. Szkoda pieniędzy, nie kupujcie. Cześć.